Chyba lepszy ode mnie o parę elo, ale pójdziemy. Nie, no jeżeli będziemy takie lasy mieć, to ja w życiu nie wygram. Dajcie mi jakąś wiochę normalnie. Czy nie możecie normalnie wiochę wjechać? Okej, jesteśmy w wios- wiosce, ale to no nie podpowie. Mój przeciwnik od razu strzela. Dałem tu gdzieś jakoś... Hmm. A była to Europa. Zabierałem trochę punktów, byliśmy trochę bliżej. osiemset kilometrów bliżej. No ja chciałam akurat strzelać się w Europę, ale myślę sobie, nie, to no ja przegram, jeżeli... No nie, no wy... Wy mi dajecie w ogóle jakieś lasy dzisiaj? Tam już jest. Ja nie wiem, co wy... Co wy robicie. Aster siedemdziesiąt pięć, mocniejsza ode mnie, o parę elo. Powinienem z nim trochę... Opa, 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 zatrzymaj, zatrzymaj. Jesteśmy w Unii Europejskiej. Welcome to Poland, Litwa albo Estonia. Czyli my tak... Jezu, to jest... Dobrze, strzelam tam to państwo, no bo... To była! To był Lubaczów! To był Lubaczów! Nie no, to był Lubaczów! Nie no, mam, mam miasto, które było od mojego gdzieś... Pierwszy, pierwszy raz gdzie żyłem w Polsce, żyliśmy w Wietlinie. To jest, to jest gdzieś trzydzieści kilometrów od Lubaczowa. I X D. Takie X D, że ja własnego, własnej wsi nie znam. Nie no, mi Wietlin dało dosłownie. Dosłownie mi dał wiochę, której żyłem, gdy miałem pięć lat. Jezu, wywala ci pod twoim dawnym domem. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale mm, nudziło im się chyba stawianie kratów na znakach. Ale jesteśmy w Andorze. Tego to mój się przeciwnik w ogóle nie spodziewa. On Białoruś dał. Welcome to Andorra, proszę pana. Welcome to Andorra. Ja w Andorrze jestem bardzo dobry. Miałem dwa razy, wyliczając tym. Ten raz ja zawsze na Andorze przeciwników eliminowałem. Właśnie... Właśnie ja zawsze na Andorze mama kupiła traktora. Oho. Fazenda das Bicas. Jaka droga? No mamy Brazylię. Mamy bardzo dziką Brazylię. Tak miało być. Jeżeli masz czerwoną glebę, gościu, to masz na sto procent Brazylię. Pamiętaj o tym. Nie, no ja w ogóle mam takich tępych dzisiaj przeciwników, że ja nie mogę.
Oni, oni andorskiej flagi normalnie nie znają. Nie no, co mi jedziesz ładą po takim kraju? Naprawdę, nie no. Rosja? Rosja? Nie no, gość co jedzie jakąś ładą. Po tak pięknym mieście. Ale jesteśmy w Rosji. Ja sam sobie poradzę, mama. Zobacz, ile jemu tutaj... No jesteśmy normalnie w Rosji. Albo Kazachstan.
Lub Białoruś.
On, a wiesz co? Jako na, na Andorze prawie wyeliminowałem. Bo on nie zna andorskiej flagi. I pomylił sobie z Mołdawią. Ale czy tam z Białorusią. Nie obchodzi mi to, on, on z jakimś radzieckim krajem postanowił pomylić Andorrę. No, jesteśmy normalnie w sobie w Rosji. Co jest bardzo dziwne, bo ja Rosji nie lubię, nienawidzę. Gdzie bym strzelił? Strzeliłbym taki gdzieś Kazań. Tam gdzieś Kazań, takie okolice. Dzikie miasto. Dzicz. To jest dzicz. To jest gdzieś tam. Właśnie. Uuu, warywo. Nie no, on w Ukrainę strzelił. I bye bye, gościu. Tak miało być. Tak miało być, proszę państwa. Tak miało być. W pięć rund go! Na mnożniku takim małym. Jezu, to on się okatrupił sam na Andorze, proszę państwa. Zobaczcie sami, jak on się ukatrupił na Andorze. To, to było... Nie no, najśmieszniejsza runda, gdy mi daje Wietlin. Nie no, ja nie wiem, co ja mogę powiedzieć, ale... No dało mi moją wioskę, a ja nie znam tej wioski. Nie no, ja tam szedłem gdzieś jeszcze... Dzisiaj akurat świętowaliśmy, fetę robiliśmy okazji moich dwunastych urodzin. Jezuniu! To jest to miejsce przeklęte. Wiecie, czemu takie przeklęte to jest to miejsce? Bo to można z Londynem pomylić bardzo. Wiecie, gdzie to jest? To miejsce przeklęte jest normalnie tu. Prawda? Nie, to była jeszcze Europa. To naprawdę to były Węgry. Nie no, coś mi się pomyliło lokacje. Coś takiego, ale... Okej, czy to, czy to... Przejdziemy ten level i kończę już odcinek, no bo tak po prostu ten, ale... Ale no... Opa! Sandwich? Leitum? To, to jest w Belgii? Taka dziwna. Ja wiem, by to Belgia na granicy z Niemcami, ale... Nawet Luksemburg bym dał tutaj. Nie dowierzam, to był Luksemburg!
Okej. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a także kanału Lexunka, ale także po prostu, no, o zostawieniu łapki w górę i komentarza. Trochę miałem cringe'ówę przy tym Lubaczowie, ale to Wietlin koło Lubaczowa, taka wiocha. To jest Wietlin drugi, Wietlin trzeci, Wietlin pierwszy, Wietlin normalny, więc jeżeli ktoś będzie miał Polskę i będzie pisał o Wietlin, to strzelajcie gdzieś w okolicy Lubaczowa. Nie pomylicie swojej własnej wiochy. Tak jak ja, więc pa widzowie. Do następnego dnia, nie wiem, to będzie chyba może daily, ale nie wiem. Pa.